Cześć kochani! Dzisiaj nareszcie pokażę Wam nasz dziecięcy pokoik i opowiem Wam o naszej wyprawce.
Making me stronger, making me stronger.
To, co widzicie za mną, to jest pokoik, który już czeka na naszych chłopców, w którym już nic nie będziemy zmieniać. Tutaj mamy jedno łóżeczko i okej, dobra, przed chwilą skłamałam. Będziemy zmieniać, ponieważ tutaj widzicie tą czystą ścianę za mną i ostatnio trochę, ym, ostatnie zdarzenia trochę pokrzyżowały nam plany, ponieważ chcieliśmy od razu po wizycie, tydzień temu w poniedziałek, jechać do Ikei i kupić ramki, ponieważ tutaj zrobiłam takie plakaty z cytatami i z obrazkami i chcemy właśnie na tej ścianie te plakaty porozwieszać. Mieliśmy sobie kupić ramki w Ikei. No ale jak wiecie, nie pojechaliśmy do Ikei, tylko <laughs> pojechaliśmy na szybkie, nagłe przyjęcie do szpitala, w którym później spędziłam tydzień. I po wypisie z tego szpitala już się nie nadawałam, żeby spacerować, <laughs> chodzić po Ikei, tylko po prostu jak najszybciej do domu i jak najwięcej leżenia, żeby te cztery dni, które jak na razie mijają świetnie, spędzić w domu i nie wracać do szpitala przed planowanym pobytem. Łóżeczka na razie są ustawione pod monitory oddechu, także są y, oddalone od siebie. Nie wiemy, czy to tak <laughs> ostatecznie będzie wyglądało. Na razie ustawiliśmy tak, no bo z tymi monitorami y, to jest taka sytuacja, że po prostu czekają w zawieszeniu, czy je kupić. Bo po pierwsze, jeżeli chcemy stosować monitory oddechu, to każdy z chłopców musi spać w swoim łóżeczku i te łóżeczka muszą być w odległości metr od siebie. A może być taka sytuacja, że ja po cięciu nie będę jeszcze na tyle się nadawać, żeby chodzić do pokoju drugiego i na te kilka dób wstawimy jedno łóżeczko do nas do sypialni i po prostu chłopcy będą spać w poprzek. E, rozumiecie, jeden, drugi w tym samym łóżeczku. No i wtedy <laughs> monitory oddechu możemy sobie wyłączyć, bo w żaden sposób nie będą wtedy spełniać swoich funkcji. A z drugiej strony czekamy, czy te monitory w ogóle będą nam potrzebne, w jakim stanie urodzą się chłopcy, czy będą potrzebowali wspomagania oddechu, czy będzie coś się działo, czy po prostu od początku będą zdrowiutkimi, fizjologicznymi noworodkami i wtedy nie będziemy kupować monitorów. Więc czekamy, niech będzie cięcie, niech będą na świecie i wtedy, wiecie, dwa kliki w internecie i monitory zdążą przyjść, myślę, nawet wcześniej niż ja wyjdę ze szpitala. Jeszcze kilka słów o łóżeczkach, bo jak widzicie, łóżeczka już są w pełni ubrane. Tu nic więcej nie będzie. Nie będzie żadnych kokonów, żadnych warkoczy, ochraniaczy, poduszek, kołder, kocy, niczego. Tak ma wyglądać noworodkowe łóżeczko. Czyli prześcieradełko. Tutaj pod prześcieradełkiem jest ochraniacz.
No nie pokażę Wam, <laughs> bo jest pod spodem. Ale no jak wiecie, będziemy stosować wielo, może mogą się zdarzyć przecieki, więc kupiliśmy ochraniacze, są pod spodem, na tym jest nałożone prześcieradło i nic więcej w tym łóżeczku nie będzie. Dzieciaczki będą spały na początku w rożkach. Myślę, że przez te pierwsze trzy miesiące, czyli ten czwarty trymestr, wtedy kiedy jeszcze lubią być takie spowite, a później kupimy śpiworki. I w tych śpiworkach dalej prześpią czas do roku i nic więcej do łóżeczek nie będziemy wkładać. Tutaj są nasze rożki od Tiny Star. Ten jest akurat dla Ruperta, ten z elementami zieleni. I rożek układamy zawsze w nogach łóżeczka, żeby noworodek, który, no powiedzmy już nie taki noworodek, niemowlę, nie mógł się przesunąć nigdzie niżej i nakryć sobie twarzy, co mogłoby się skończyć dla niego tragicznie. Także nie układamy ani w połowie, ani tutaj u góry, tylko tak jak Wam przed chwilą pokazałam, na końcu w nogach łóżeczka. O, i tak będzie wyglądać właśnie nasz synuś w nocy, z taką różnicą, że będzie tutaj sobie w rożku leżał. W pokoju też jest fotel z podnóżkiem i plan jest taki, że to jest fotel do karmienia nocnego raczej, bo dnie będziemy spędzać na dole, ale wiecie, wszystko może się okazać w praniu, może tak być, że ja po tym cięciu przez pierwsze dni nie będę w stanie jeszcze chodzić po schodach. Wszystko zależy, kiedy wyjdę do domu i jak się będę czuła, więc być może będziemy pierwsze dni spędzać no tutaj u góry, tak? Czyli też w pokoju chłopców. Ale no tak jak mówię, plan na razie jest na karmienie nocne, fotelowe, a dzień będziemy spędzać na dole. I zaraz Wam pokażę, co mamy przygotowane na dole, na dzień z chłopcami. A tutaj na dole widzicie dwa nasze kokony. W tych kokonach chłopcy będą sobie leżeć w dzień, jeżeli będziemy przebywać na dole. I kokony będziemy też zabierać ze sobą, jeżeli będziemy gdzieś szli do znajomych albo do rodziców, żeby mogli sobie tam swobodnie leżeć. Ale w kokonach będą tylko pod kontrolą, nigdy w nocy. Że wiecie, w razie jak już się nauczą obracać, żeby nie przytulili się buźką <laughs> gdzieś do boku i nie skończyło się to dla nich źle. O pieluszkach wielorazowych to już Wam opowiadałam ostatnio. Przede wszystkim tetra. Noworodek jednak ma dość sporo tych zmian dobowych, a tetra jest naturalna, wychodzi ekonomicznie i bardzo szybciutko schnie. Więc na początek stawiamy głównie na tetrę. Na dzień mamy y, otulacze pól, tutaj kolorowe, a na noc mamy wełniane gatki.
I oczywiście mamy dużo też innych systemów takich kupionych na spróbowanie. Zobaczymy, jak nam podpasują. Jak nam podpasują, to kupimy więcej, a jak nie, to zostaniemy przy tych, <laughs> które w teorii wydają się dla nas idealne. Tutaj stoi lampka. Też jeszcze nie wiem, czy to jest ostateczne miejsce tej lampki. Na razie przyuważyłam, że jak się ją zapala, no to nie razi tutaj światłem do łóżeczka, bo jest jednak ta ściana, która to światło blokuje. No i lampka oświetla i przewijak, i łóżeczko, i fotel, także jest super. Ma takie włącznik, wyłącznik na stopę, także <laughs> idealne dla kobiety po cięciu. Ot taka zwykła lampka w Ikei, też właśnie na noce, jak będziemy przewijać chłopców nocą, żeby im nie zapalać górnego światła, tylko po prostu takie bardziej delikatne. Tutaj obok lampki stoi kosz na brudne pieluchy. Drugi jest w pralni, ten jest, że tak powiem, taki zapasowy, jak już bym naprawdę nie miała siły, żeby zanieść pieluchy do pralni, to tutaj stoi i po prostu wtedy już po nocnym odpoczynku, który być może skończy się w południe, bo wszyscy wiemy, jak to jest z noworodkami, sobie go będę opróżniać. Jeżeli chodzi o ubranka, <laughs> to nie mam dla Was żadnego takiego logistycznego planu. Tutaj mamy teterki, tutaj, a tu są dwie pieluchy frotę. Kupiłam je, powiedzmy, na próbę, ale nie podobają mi się, wolę teterki, także teterek mamy o wiele więcej. Tutaj są wszystkie nasze jakby górne części stroju, czyli wszystkie body na długi, na krótki rękaw. A tutaj jest pod spodem są spodenki i na wieszaczkach wiszą śpiochy. Także widzicie, że tego jest dość sporo. Nie kupowaliśmy według żadnego planu. Tutaj mamy skarpetki i czapeczki. Tylko po prostu dostawaliśmy od znajomych. Jak nam się coś podobało, to kupowaliśmy i wyszło tego dość sporo. I to jest tylko do rozmiaru pięćdziesiąt dwa. Od czterdziestu dwóch do pięćdziesięciu dwóch. Także nie powiem Wam, ile musicie tego mieć. My mamy tyle i wydaje mi się, że nie skorzystamy ze wszystkiego, bo i tak zawsze ubiera się to, co się najbardziej podoba. <laughs> Więc pewnie niektóre rzeczy będą bardziej nadużywane, a inne mniej. Tutaj w łazience już stoi wanienka i my zdecydowaliśmy się na taką z korkiem i na stojaku. No ze względu na to, że mamy dość spore mieszkanie, ta wanienka będzie cały czas rozstawiona, nie będziemy jej składać. I tutaj po prostu nalejemy sobie wody i będzie można ją rureczką od razu wypuścić. Także bez żadnego dźwigania tej wanienki cały czas będzie mogła być w użyciu. Taka zwyczajna, biała. Na wieszaku już czekają ręczniczki. Oczywiście motyw Harry'ego Pottera. Także czekają na pierwszą kąpiel.
Tutaj w pokoju jest jeden przewijak i na razie jest na nim prześcieradełko, ale myślę, że <laughs> ostatecznie go nie będzie, bo przecież po jednym razie będzie do prania. Ale na razie sobie jest, żeby się nie kurzył. Tutaj w łazience na dole jest drugi przewijak. On już <laughs> nie jest ubrany w prześcieradełko. No i obok widzicie zlew, także pupkę podmyć jak najbardziej, gaziki, jakieś myjki i będziemy sobie radzić. Pamiętacie, opowiadałam Wam kiedyś, że <laughs> nasza wyprawka to są przede wszystkim sprzęty elektroniczne. Więc zacznijmy od kamery Xiaomi. Dostałam ją od dziewczyn na baby shower, ale była w planach odkupienia od dawna, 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 naprawdę. Teraz zostaje tylko nam ją podczepić pod sufit. Jak już zdecydujemy, czy łóżeczka ostatecznie będą stać ten, tak jak stoją do tej chwili, to tutaj u góry będzie podczepiona kamera, żeby oba łóżeczka się łapały na obrazie. A na razie stoi gdzie stoi, jest ruchoma, to jest kwestia dosłownie kilku sekund, bo przyczepka jest doczepiona, jest naklejana, więc jak już podejmiemy decyzję, jak te łóżeczka ostatecznie będą, to ją przyczepimy. Tutaj za mną w tle widzicie nawilżacz powietrza. Oczywiście firmy Xiaomi. I mówię oczywiście, bo może tego nie wiecie, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych sprzętów jest firmy Xiaomi. Tak naprawdę będzie on nam potrzebny w sezonie grzewczym, kiedy będziemy grzać grzejnikami, kiedy to powietrze będzie wysuszone i, e, no, będzie potrzebny nawilżacz, żeby je nawilżyć, <laughs> masło maślane, żeby, e, po prostu nie wysuszać śluzówki u dzieci. Ale z racji, że chyba była jakaś promocyjna cena, pamiętam, to kupiliśmy go już teraz. I raz go włączyliśmy oczywiście, nalaliśmy do niego chłodnej wody, więc takie przyjemne, chłodne powietrze leciało od niego. Na razie wilgotność powietrza jest taka, jak powinna być, więc stoi wyłączony. Ale czeka, aż się przyda. Tutaj jest też termometr. Na termometrze mamy wilgotność, mamy temperaturę. Z temperaturą za dużo nie możemy zrobić, powinna być w granicach dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni. Niestety jest dwadzieścia pięć stopni i tak jest dobrze, bo zdarzało się dwadzieścia osiem. Z tym za dużo w tej chwili nie zrobimy, ale jak najbardziej zimą będzie można wywietrzyć pokój, będzie można skręcić grzejniki i kiedyś, jak dorobimy się klimatyzacji, będzie można obniżyć temperaturę w pokoju. Ale mamy też wilgotność i z tym możemy coś zrobić, możemy włączyć nasz nawilżacz. I fajne, bo jest to połączone w aplikacji, że jeżeli wilgotność spadnie poniżej tych czterdziestu procent, to nawilżacz sam się włączy i sam będzie dowilżał to powietrze, więc wszystko jakby działa bez naszej pomocy. Ostatnia elektroniczna Xiaomi część wyprawki to jest termometr.
I termometr mieliśmy już kupiony jakiś czas temu, właśnie z myślą o tym, że będziemy mieć niedługo dzieci, więc przyda się taki porządny, porządny termometr. Ja już go widzieliście na pewno na Instagramie, jak mierzyłam sobie temperaturę po, po transferach i wiązałam z tym, czy jestem w ciąży, czy nie. Termometr jest zwykły, bezdotykowy, proszę, trzydzieści sześć i cztery, także chyba wszystko ze mną w porządku. No i też jest w razie czego, oczywiście. Ogólnie on jest kupiony naprawdę stricte pod dzieci, bo uważam, że jako osoba dorosła czuję, kiedy się źle czuję, czuję, kiedy potrzebuję wziąć y, jakiś lek na zbicie gorączki i czy ja mam trzydzieści dziewięć stopni, czy ja mam trzydzieści siedem, nie ma znaczenia, a noworodek jednak nam nie powie, czy niemowlak. Więc naprawdę termometr kupowaliśmy <laughs> stricte pod dzieci. Gdybyśmy nie planowali dzieci, to pewnie do dzisiaj byśmy termometru nie mieli. Są jeszcze dwa elementy wyprawki, takie dość spore, których Wam nie pokażę. Po pierwsze jest to wózek. Wózek już widzieliście. Jeżeli nie widzieliście, to tutaj u góry jest odnośnik do filmu, w którym rozpakowywaliśmy razem z Wami ten wózek, wtedy kiedy przyszedł. Na razie <laughs> dalej jest zapakowany, dalej jest na strychu u rodziców. Mąż to będzie ogarniał, jak już e, będzie wiadomo, że wychodzimy, to dzień wcześniej pojedzie do rodziców i ten wózek będzie składał. Na razie nie ma sensu, żeby stał, kurzył się i po prostu zagracał nam mieszkanie. I druga rzecz to są foteliki, które już są zamontowane w samochodzie na bazach. Tak, na bazach. Nie wiem, czy mówiłam Wam o tym, bo zastanawialiśmy się, czy te bazy ostatecznie kupować. Nie mamy zamiaru korzystać z fotelików do innego celu niż do jazdy samochodem. Nie chcemy ich wymontowywać. Po pierwsze, dlatego, że jest to niezdrowe dla noworodka. On ma tam przebywać, ponieważ jest to bezpieczna pozycja dla niego w trakcie wypadku, ale nie jest to dla niego bezpieczna pozycja, żeby podróżować po parku czy do lekarza. Będziemy korzystać z wózka, dzieci będą leżeć w gondolach. A po drugie, no jak wyobrażacie sobie fotelik w jedną rękę, fotelik w drugą, to sprawdza się przy pojedynczych dzieciach, że szybko gdzieś podskoczyć, bo dziecko zasnęło w foteliku. No my niestety przy bliźniakach <laughs> szybko nigdy, nigdzie nie podskoczymy. Więc te foteliki raczej będą non-stop zamontowane w samochodzie, nie będą wyjmowane i dlatego zastanawialiśmy się, czy bazy jest sens kupować, bo na pewno chcieliśmy kupić przy fotelikach następnych. Ale stwierdziliśmy, że skoro tak czy siak te bazy kupimy, a mają one tą funkcję, że można fotelik trochę położyć, że nie jest taki na pionowo, tylko tam są trzy stopnie, no to rzeczywiście jest to przyjemniejsze dla maluszka, że ten fotelik może być trochę bardziej takiej poziomej pozycji. Po drugie bezpieczeństwo, jednak fotelik zamontowany na bazie na pewno jest dobrze zamontowany, a nie tak jak zapięty na pasy.
I zdecydowaliśmy się i bazy mamy kupione. Już takie na zawsze, takie, które będą pasować do tych kolejnych fotelików też. Ale to Wam pokażę kiedyś przy okazji, już po prostu jak dzieci będą na świecie i jak będziemy jechać autem. Jeżeli chodzi o wyprawkę taką apteczno-kosmetykową, to jest naprawdę bardzo króciutka lista u nas. Więc tak, jeżeli chodzi o kąpiel, mamy jeden produkt. Jest firmy H I P, jest do mycia ciała, włosów, wszystkiego. Przeczytałam miliony dziewięćset składów. Oczywiście korzystałam ze strony Sroka O, tak jak większość przyszłych mam. I zdecydowałam, że ten będzie najlepszy, ma najlepszy skład i tym właśnie będziemy kąpać naszych chłopców. Po drugie, mam filtr słoneczny, no bo jednak lipiec, jednak sierpień. Nie wiem, <laughs> jaka będzie pogoda. Na razie jest około dwudziestu czterech stopni, więc na razie nie będą jakoś super nasłonecznieni, ale też korzystając ze strony Sroka O wybrałam ten filtr i będziemy z niego korzystać w razie potrzeby. Na pewno się nie zmarnuje, na pewno w ciągu roku będzie taka potrzeba, żeby tym filtrem się nasmarować. Po trzecie, olej ze słodkich migdałów i to jako oliwka, jako e, na ciemieniuchę. Jeżeli przeczytacie skład oliwki, to zobaczycie, że w środku jest, e, <laughs> no oczywiście zależy od firmy, ale powiedzmy parabeny, pegi i inne, plus olej od ze słodkich migdałów lub olej kokosowy i składnik tych wszystkich szamponów, środków na ciemieniuchę to jest to samo. Więc po prostu kupiliśmy olej i omijamy te wszystkie <laughs> dodatkowe produkty, które noworodkowi do niczego nie są potrzebne. Więc to w razie jakby się okazało, że będą mieć ciemieniuchę lub w razie jakby trzeba było zastosować oliwkę. Tylko wiecie, że dzieci nie natłuszczamy oliwką codziennie, po prostu w ramach pielęgnacji, tylko w konkretnych przypadkach. Więc to jest nasza oliweczka. Mamy kupione dwa termoforki z pestek wiśni. Tak potem myślałam, <laughs> że w sumie można je było zrobić samodzielnie, bo żadne wzory mi się oczywiście chłopięce nie podobały. W końcu wzięłam takie listki i, i kropeczki. To w razie jakichś problemów, że tak powiem, <laughs> z brzuszkiem, ze snem, popularnie zwanych kolkami, które z brzuszkiem nie mają nic wspólnego, bo kolki to jest niedojrzałość układu nerwowego, nie pokarmowego. Ale są, czekają. Mamy kupiony katarek. Katarek do odkurzacza, w razie też w razie potrzeby. Po prostu powiem Wam, że cena w aptece, a cena na Allegro to jest trzykrotność, więc stwierdziłam, że lepiej już kupić jedną przesyłką na Allegro, niż potem płacić trzy razy taką samą cenę, jak będzie potrzeba w aptece.
Z leków mamy kupiony pedicetamol. Jeżeli chodzi o syropy, to pamiętajcie, że zawsze stosujemy nie do wieku, tylko do wagi dziecka. Są specjalne kalkulatory, w których obliczacie, jaką dawkę powinno otrzymać dziecko o konkretnej wadze, bo inną dawkę otrzyma dwukilowe dziecko, inną dawkę otrzyma sześciokilowe dziecko, a to może być dziecko w tym samym wieku przecież. Trochę przesadziłam, ale w, powiedzmy cztero- i dwukilowe to może być dziecko z tego samego dnia, a potrzebuje zupełnie innej dawki. Także zawsze przeliczamy kalkulatorem. Nie wiem, czy można nazwać to lekiem. Witaminka D. My mamy Devikap. Devikap jest właśnie na oleju, nie na wodzie. A jak wiemy, to jest jedna z tych witamin A, D, E i K, które wchłaniają się z tłuszczem i dlatego wybraliśmy ten. Ale na rynku jest dostępnych naprawdę mnóstwo firm w formie kropelek, aplikatorów, rybek, wszystkiego. Ten jest w formie takiego jej buteleczki, podaje się kropelki. W dalszym ciągu nie doszły nasze myjki, do, żeby, które będziemy stosować w trakcie przewijania, więc gaziki. Do gazików będzie woda i tak będziemy, to jest po prostu w zamian za chusteczki. Chusteczki też mamy kupione. Chusteczki też są z Hipa, są rozpakowane, bo e, są u mnie włożone do walizki do szpitala. Są takie dziewięćdziesiąt dziewięć procent woda, będziemy je zabierać do lekarza, na spacer i w takie miejsca, w których y, ciężko stosować myjki wielorazowe albo gaziki i wodę, <laughs> żeby to, tą wodę po prostu ze sobą nosić. To będziemy właśnie używać tych chusteczek. Zestaw do paznokci. Ogólnie zasada jest taka, że paznokcie obcinamy po przyjściu ze szpitala, nie w szpitalu. A dlaczego? A dlatego, że możecie to zrobić nieumiejętnie, możecie przez przypadek obciąć kawałek opuszka, możecie za daleko obciąć ten paznokieć, możecie obciąć tą skórkę, którą noworodek ma tutaj łączącą palce z paznokciem, co jest raną, a robić dodatkową ranę noworodkowi w szpitalu to nie jest dobry pomysł, bo jest to jednak środowisko pełne wirusów, bakterii, drobnoustrojów i nie chcemy, żeby miał dodatkowe źródło zakażenia. Więc pierwszy raz przy paznokciach robimy coś pierwszego dnia po powrocie do domu. Nie jak noworodek skończy tydzień, dwa, miesiąc. Po prostu chodzi tylko o to ryzyko zakażenia, o nic więcej. To nie jest tak, że te paznokcie muszą osiągnąć jakąś konkretną dojrzałość, bo różne rzeczy <laughs> słyszałam. I ostatnie, co kupiliśmy, to sól fizjologiczna. I tak możecie się ze mnie śmiać. Właśnie tyle tej soli fizjologicznej kupiłam. Wydawało mi się, że ta największa paczka to będzie najbardziej potrzebna, najbardziej ekonomicznie wyjdzie, ale jak przyszła, zobaczyłam, ile tego jest, to e, chyba tego nie wykorzystamy nigdy.
No ale to i do przymywania oczek, i, i do katarku, <laughs> także nie wiem, <laughs> co, będziemy, na sam koniec będziemy ich kąpać w soli fizjologicznej po prostu. Także mamy jedno wielkie opakowanie. Mówiłam Wam, że mamy te gaziki, także właśnie przyszły myjki i to są właśnie nasze myjki, które będziemy stosować przy przewijaniu. Takie jakby szmatki, takie milutkie steterki. Zamówiłam różne kolory, są nawet dwie różowe. Myślę, że nie będą mieli chłopcy nic przeciwko. Jeżeli chodzi o karmienie piersią, to ja mam dostępne na rynku wszystkie poduszki do karmienia. Mam taką małą poduszkę, mam e, rogal, mam poduszkę typu C, ale zdecydowałam się też, żeby kupić poduszkę do karmienia bliźniąt. I powiem Wam, że wszyscy, których, wszyscy nasi znajomi, zawsze jak mówię, że będę karmić piersią, to się pytają, ale jak się karmi piersią bliźnięta dwa naraz? No właśnie tak, właśnie można karmić osobno, raz jednego, raz drugiego, albo można karmić dwa naraz. I właśnie ta poduszka ma przy tym pomóc, ponieważ wtedy na jednym boczku leży jeden dzidziuś, na drugim drugi i w pozycji spod pachy możemy nakarmić dzieci. Właśnie ta poduszka y, ma to ułatwić. A jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, to zobaczymy. Mamy bliźniaków bardzo polecają tą poduszkę i dlatego zdecydowaliśmy się. Zapewne zwróciliście uwagę na wzór, że jest bardziej dziewczęca niż chłopięca. Tak, ponieważ ta poduszka jest moja, a nie chłopców, więc pozwoliłam sobie wybrać właśnie taką w kwiatki i w papuszki. Jedną rzecz mogę mieć dziewczęcą. Nie musi być jedna rzecz w dinozaury. Jedna będzie w kwiatki. A na chwilę obecną mogę Wam powiedzieć, że jest wygodna. Ona ma z tyłu e, takie fajne podparcie pod plecy i jest twarda. Na pewno dzieci nie będą się zapadać w nią, kiedy będą na niej leżeć, ale coś więcej to będę Wam mogła powiedzieć dopiero za minimum dwa tygodnie, bo do szpitala z nami nie idzie, więc dopiero będziemy testować ją po powrocie do domu. O laktatorze już Wam mówiłam, kiedy pakowałam torbę do szpitala, bo laktator idzie z nami do szpitala. Mimo tego, że w szpitalu jest dostępny, to jako personel wiem, że czasem jest zbyt duży popyt na laktator, a nie biorę pod uwagę opcji, że dla nas na przykład nie wystarczy. Ja mam laktator firmy Lansinoh, elektryczny na dwie piersi. Nie będziemy go teraz składać. Na pewno nie raz go zobaczycie, ale chciałam Wam jeszcze pokazać, ponieważ tutaj w komplecie mamy też buteleczki. I do buteleczek dokupiliśmy smoczki. To są smoczki o wolnym przepływie i one podczas karmienia wydłużają się, czyli zachowują się tak samo jak pierś.
Plan jest na karmienie piersią, ewentualnie na kapi i stąd e, buteleczki. Na pytanie, czy już kupiliśmy mieszankę, żeby na wszelki wypadek leżała w domu, zawsze odpowiadam, że nie przypominam sobie, żeby sklepy miały zostać zamknięte w ciągu najbliższych kilku dni, więc jak będzie potrzeba, to spokojnie na pewno kupimy. Na razie mamy laktator, mamy buteleczki, mamy smoczki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w szpitalu. Jeżeli chodzi o wkładki laktacyjne, to do szpitala biorę sobie jednorazowe z oczywistych względów braku odwiedzin i trudności w, <laughs> w praniu, które mogłabym napotkać, jeżeli to by były wielo, ale w domku będą czekać na mnie już moje kochane wielowkładki i jak zwykle, jeżeli chodzi o wielo, mam już swoje ulubione pandzioszki. Mam też kupioną lanolinę. Lanolina musicie patrzeć zawsze, żeby było napisane stuprocentowa. Wtedy nie trzeba jej ścierać z brodawki, ponieważ dziecko może spokojnie ją zjeść. I mam kupiony Femaltiker, który też idzie ze mną do szpitala. Czy będę go stosować? Zobaczymy. Jeżeli będzie potrzeba, to kupię więcej. Na razie mam tyle. To są jakieś moje stare y, z konferencji, które leżały w szafie, czekały, żeby dać pacjentkom, a okazało się, że w sumie ja będę je używać. No i to tyle na dzisiaj, kochani. Tak właśnie wygląda nasza wyprawka. Wydaje mi się, że niczego nie pominęłam. Możecie zadawać pytania w komentarzach, jeżeli wydaje Wam się, że coś powinniśmy mieć, a o tym nie mówiłam, bo może jednak tak się zdarzyło, że, że pominęłam jakąś rzecz, bo jednak jest ich dość sporo. Pamiętajcie o subskrypcjach i pamiętajcie, że jeżeli subskrybujecie mój kanał, warto kliknąć dzwoneczek, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. To już jest ostatni vlog ciążowy, także przez najbliższe dni widzimy się tylko na Instagramie. Link do Instagrama macie w opisie. Jest, mój nick jest taki sam jak nazwa kanału na YouTubie, także nie trudno mnie znaleźć. Tam w miarę możliwości będę zna- dawać znać, co u nas. Trzymajcie mocno kciuki. Widzimy się w następnych vlogach już nie ciążowych, tylko już po cięciu. Na razie, cześć!
Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger.